Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona otoczyły Ciebie i Twoich bliskich. Teraz słuchaj uważnie, ponieważ to, co mam Ci do powiedzenia, jest ważne. Ta chwila nie jest dziełem przypadku, to ja Cię tutaj przyprowadziłem. Zatroszczyłem się o każdy szczegół Twojego dnia, abyś teraz mógł usłyszeć mój głos. Widzę pośpiech, który Cię pochłania, troski, które ciążą na Twoim sercu i rozproszenia, które próbują skraść Twój czas. Ale dziś mówię z miłością, jasnością i pilnością, to jest moje wezwanie do Ciebie. Nie ignoruj tego, nie zatwardzaj serca, bo to, co chcę Ci dać, jest o wiele większe, niż możesz sobie wyobrazić. Ile razy już ignorowałeś moje znaki? Ile razy czułeś wezwanie w swoim duchu i pozwalałeś mu minąć, jakby to było tylko zmęczenie lub skutek upływu lat? Mój synu, to nie jest coś, co można lekceważyć. Wróg nie nadchodzi z hukiem, działa w ciszy, w drobnych ustępstwach, w myślach, które przyjmujesz, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Ale ja jestem Bogiem miłosierdzia, drugiej szansy, nowego początku. I dzisiaj przychodzę, aby Ci powiedzieć, nie pozwól, aby to ziarno wzrosło. Zbadaj swoje serce. Co pozwalasz, aby wnikało do Twojego umysłu? Jakie głosy zajmują Twoje myśli? Nie daj się zwieść, to, co dziś wydaje się nieistotne, jutro może stać się wielką pułapką. Nie zostałeś stworzony do życia w udręce ani do dźwigania ciężarów, które nie należą do ciebie. Zostałeś powołany do wolności, do pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ale aby to osiągnąć, musisz podjąć decyzję. Musisz każdego dnia wybierać, komu zaufasz, kłamstwom, które szepczą strach, czy mojemu słowu, które ogłasza zwycięstwo. Wiem, co ci ciąży na sercu, wiem, co próbujesz ukryć nawet przed sobą samym. Ale teraz nie możesz już tego ignorować. Ten niepokój, który cię ściga, to uczucie, które nie daje ci spokoju, nie pojawiły się bez powodu. Pokazuje ci coś, co musi zostać wyrwane, zanim zdusi twoją wiarę. Wezwałem cię, ostrzegłem, sprawiłem, że zauważyłeś znaki na swojej drodze. Użyłem ludzi, sytuacji, a nawet twoich własnych myśli, aby cię ostrzec. Ale wróg wie, jak odwrócić twoją uwagę, jak sprawić, byś przyzwyczaił się do tego, czego nigdy nie powinieneś był zaakceptować. I właśnie tak działa, bez pośpiechu, bez rozgłosu, bez wzbudzania podejrzeń. Jeśli będziesz żyć, jakby nic się nie działo, to nie zniknie. Jeśli wybierzesz drogę, jakbyś nie słyszał mojego ostrzeżenia, pozwolisz, aby coś, co nie pochodzi ode mnie, nadal w tobie trwało. Ale jeśli powstaniesz teraz, jeśli przejmiesz nad tym władzę, jeśli napełnisz się moim słowem i odrzucisz wszelkie kłamstwo, wtedy zobaczysz, co się stanie, gdy zdecydujesz się kroczyć moimi ścieżkami, nie dźwigając tego, co do ciebie nie należy. Dałem ci siłę, dałem ci autorytet, stworzyłem cię do życia w wolności, a nie do noszenia ciężarów, które tylko cię osłabiają.
Napisz w komentarzach: wybieram prawdę i odrzucam to, co nie pochodzi od Boga. Wiem o nocach, kiedy płakałeś w ciszy, o momentach, kiedy czułeś się zagubiony. Widziałem, kiedy modliłeś się, nie będąc pewnym, czy cię słyszę. Widziałem, kiedy starałeś się być silny, nawet gdy wszystko w tobie krzyczało o pomoc. Wiem dokładnie, co dzieje się w twoim sercu i nic nie jest przede mną ukryte. Stworzyłem cię z celem, umieściłem cię na świecie z planem, a wszystko, co dzieje się w twoim życiu, ma głębokie i boskie znaczenie. Każdy moment, który przeżywasz, każda decyzja, którą podejmujesz, każdy uśmiech i każda łza mają wieczny cel. Nie ma znaczenia, gdzie jesteś teraz ani z czym się mierzysz, widzę cię w całości, z miłością, która przekracza wszelkie trudności czy cienie, które próbują się między nami ustawić. Jestem tu, blisko ciebie, bardziej niż myślisz, i nawet gdy czujesz się zagubiony lub samotny, wiedz, że nie ma miejsca, do którego moja obecność nie sięga. Jestem źródłem Twojej siły, schronieniem podczas burz i światłem, które oświetla drogę, nawet gdy wszystko wydaje się ciemne. Wszystko, co przeżywasz, bez względu na to, jak trudne to może być, jest zgodne z planem, który dla Ciebie zaplanowałem. Każdy ból, każda wygrana, każdy etap, który wydaje się być objazdem, w rzeczywistości jest przygotowaniem do czegoś większego, czego jeszcze nie możesz w pełni zrozumieć. Zaufaj, nawet gdy brak ci zrozumienia, bo jesteś częścią czegoś znacznie większego, niż możesz sobie wyobrazić. Cokolwiek się stanie, jestem przy tobie, prowadzę cię przez wszystko, a miłość, którą do ciebie mam, jest niezmierzona i wieczna. Pozwól sobie odpocząć w tej miłości, bez strachu, bez pośpiechu. Dbam o każdy szczegół, a każdego dnia czynię cię silniejszym, mądrzejszym, bardziej przygotowanym na kolejne kroki, które z wielką troską umieściłem przed tobą. W mojej wizji nie ma błędu, w moim planie nie ma wady. Jestem zaufaniem, którego potrzebujesz, nadzieją, która odnawia, pokojem, którego szukasz. Kiedy wichry życia wydają się zbyt silne, a cienie wydłużają się nad twoim sercem, pamiętaj, że jestem światłem, które nigdy nie gaśnie, schronieniem, które nigdy nie opuszcza. Byłem z tobą od samego początku, znam cię w każdym szczególe i nigdy nie przestanę o ciebie dbać. Nawet gdy nie rozumiesz, co się dzieje, nawet gdy cisza wydaje się ciężka, a dystans wydaje się rzeczywisty, pracuję na twoją korzyść w miejscach, których nie widzisz, w czasach, które jeszcze nie nadeszły. Doskonalę cię we wszystkim, co konieczne, abyś stał się osobą, którą miałeś się stać. I to nie dzieje się przypadkiem ani w pośpiechu, lecz w sposób doskonały i boski. Nie rozpaczaj, gdy pojawiają się trudności, bo często są one narzędziami, których używam, aby wzmocnić Twojego ducha, oczyścić Twoje intencje i otworzyć drogi do tego, co najlepsze, co ma nadejść. Jestem ciszą, w której możesz odpocząć, nadzieją, która utrzymuje Twoje serce silnym, łagodnym głosem, który wzywa Cię bliżej mnie, nawet gdy wszystko wydaje się stracone.
Nie jesteś sam i nigdy nie będziesz. Każdy krok, który robisz, jestem obok ciebie, nie w oddalonej obecności, ale w stałym i kochającym towarzystwie. Uwierz, bez względu na to, jak świat wokół ciebie próbuje przekonać cię o czymś innym, moja obecność w twoim życiu jest obietnicą, że wszystko, czego potrzebujesz, już dla ciebie przygotowuję. To, co teraz czujesz, co nosisz w swoim sercu, znam. Nie ma bólu, który umknie mojej uwadze, ani radości, która nie porusza mojego serca. Każdy moment twojego życia jest dla mnie cenny i nigdy nie zostawię cię bez mojego pokoju. Gdy pojawi się niepokój, wiedz, że on nie przetrwa. Z nieskończoną cierpliwością przygotowuję cię do czegoś większego. Twoje serce, tak cenne, jest pielęgnowane z ogromną troską. Zapraszam cię, byś odpoczął we mnie, zaufał, że moja wizja dla twojego życia wykracza poza to, co możesz zobaczyć. Pozwól prowadzić się moją niewidzialną ręką, a zobaczysz, że na każdym zakręcie i na każdej ścieżce zawsze byłem obok, prowadząc cię do celu, który z miłością przygotowałem dla ciebie. Napisz w komentarzach, odpoczywam w miłości Boga. Widzę każdą myśl, która przemyka przez twój umysł, zanim zamkniesz oczy na noc. Każdy raz, gdy strach ściska twoją pierś, a ty próbujesz go ukryć przed innymi, by nikogo nie martwić. Wiem, kiedy połykasz łzy i mówisz sobie, że musisz być silny, nawet gdy w środku wszystko zdaje się rozpadać. Myślisz, że musisz to znosić sam, ale nigdy nie chciałem, żeby tak było. To ja jestem twoim wsparciem. To ja trzymam cię, gdy twoje siły się kończą, to ja widzę twój ból, zanim jeszcze zdołasz ubrać go w słowa. Wiem, że są dni, w których cisza waży więcej niż jakikolwiek krzyk. Dni, w których jesteś zmęczony próbami, zmęczony czekaniem, zmęczony walką z rzeczami, które zdają się nie mieć końca. Ale mówię ci, twoja walka nie jest dla mnie niewidzialna. Twój ból nie jest ignorowany. Każda łza, która spływa po twojej twarzy, jest przeze mnie dostrzeżona i ja troszczę się o każdą z nich. Nie jesteś zapomniany. Jestem obecny, nawet gdy wszystko zdaje się wskazywać na coś innego. Kiedy czujesz się samotny, ja już przygotowuję dla ciebie pocieszenie. Kiedy nie wiesz, co robić, ja już wytyczam ścieżkę. Wiem, że często zastanawiasz się, czy dasz radę to wytrzymać. Wiem, że myślałeś o poddaniu się. Ale zanim jakakolwiek myśl o rezygnacji wypełni twoje serce, chcę, abyś wiedział, że to ja jestem twoją siłą. To ja podnoszę cię, gdy nikt inny nie zauważa, że upadłeś. To ja odbudowuję to, co zostało złamane, przywracam to, co wydawało się stracone. Słabość, którą teraz odczuwasz, nie definiuje cię.
Strach, który próbuje cię sparaliżować, nie ma nad tobą władzy. Jestem większy niż to wszystko i jestem z tobą. Wiem, że czasami prosisz o odpowiedzi, a one zdają się nie nadchodzić. Ale nie milczę, bo o tobie zapomniałem. Działam w odpowiednim czasie, bo wiem dokładnie, czego ci potrzeba. Nie zawsze wszystko dzieje się tak, jak sobie wyobrażasz, ale zapewniam cię, że każda część twojego życia jest układana z zamysłem. Ból, który teraz odczuwasz, nie będzie trwał wiecznie. To, co dziś wydaje się ciężarem, jutro stanie się świadectwem. Przygotowuję coś, czego jeszcze nie widzisz, ale gdy nadejdzie odpowiedni moment, zrozumiesz, że nigdy nie przestałem działać. Napisz w komentarzu, odpoczywam w ramionach Boga. Dotknę Twojego życia w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. To nie będzie odległy szept ani zwykłe pocieszenie na trudne dni, ale żywa, intensywna, niepodważalna obecność. Poczujesz coś innego, jakby niewidzialny ciężar został zdjęty z Twojego serca, jakby światło zapłonęło w Tobie, rozpraszając każdą ciemność, która próbowała zasłonić Twoją wizję. Mój dotyk nie jest chwilowy ani powierzchowny. On przemienia, odnawia, umacnia. A dziś chcę, abyś był gotów przyjąć to, co od tak dawna dla Ciebie przygotowuję. Chcę usunąć każdą barierę, która przeszkadza Ci mnie usłyszeć. Wszystko, co tłumi Twoją wiarę, co budzi wątpliwości co do mojej miłości, co próbuje sprawić, że uwierzysz, iż jestem daleko, to wszystko nie przetrwa. Jestem większy niż Twoje niepewności, silniejszy niż Twoje wątpliwości, bardziej realny niż jakakolwiek przeszkoda, która pojawia się między nami. Pragnę, abyś słyszał mój głos wyraźnie, abyś dostrzegał moją obecność bez wahania, abyś zrozumiał, że mówię do Ciebie cały czas, poprzez pokój, który nagle ogarnia Twoje serce, poprzez niespodziewane odpowiedzi, poprzez niewytłumaczalną pewność, która pojawia się w Tobie, gdy najmniej się jej spodziewasz. Rozproszę każdą rozrywkę, która oddala Cię ode mnie. Wszystko, co odwraca Twój wzrok, co okradnie Twój czas, co próbuje wypełnić miejsce, które tylko ja mogę zająć, zostanie odsunięte na bok. Twoja dusza pragnie mnie, nawet gdy tego nie zauważasz. Twój duch woła o to, co tylko ja mogę dać. Nie chcę, abyś żył, goniąc za rzeczami, które nie podtrzymują, które nie leczą, które nie dają prawdziwej satysfakcji. Chcę, abyś spojrzał na mnie, abyś zbliżył się bez strachu, abyś zrozumiał, że nie ma nic ważniejszego niż bycie ze mną. Nie jestem Bogiem odległym, niedostępnym ani milczącym. Jestem bliżej, niż sobie wyobrażasz, bardziej obecny niż twoje własne myśli, bardziej rzeczywisty niż cokolwiek, co mogą zobaczyć twoje oczy. Dokładnie wiem, co dzieje się w tobie, co niepokoi twoją duszę i jakich lęków unikasz wyznać nawet przed sobą.
Widzę Twoje pytania bez odpowiedzi, Twoje ukryte bóle, Twoje najgłębsze pragnienia. I dzisiaj chcę, żebyś wiedział, jestem tutaj. Nie tylko jako pocieszająca myśl czy niejasna nadzieja, ale jako ktoś, kto działa, zmienia, odnawia. Kiedy czujesz, że Twoja wiara słabnie, ja pozostaję niezmienny. Kiedy Twoje serce wypełniają wątpliwości, moja prawda nadal jest niezmienna. Kiedy wszystko wokół Ciebie wydaje się niepewne, ja nadal jestem niezachwianą skałą. Nie musisz wszystkiego rozumieć, nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Wystarczy, że zaufasz, że to ja podtrzymuję Twoje życie, ja, który nigdy Cię nie opuszczam, ja, który dotrzymuję każdej złożonej obietnicy. Nie ma okoliczności, które mogłyby mnie powstrzymać od działania, nie ma siły, która mogłaby anulować to, co już dla Ciebie zaplanowałem. Ale aby tego doświadczyć, musisz zrobić miejsce dla mnie. Musisz pozwolić, by moja obecność wypełniła pustki, by mój głos był głośniejszy niż jakikolwiek inny, który próbuje Cię zdezorientować. Wiem, że często Twoje serce jest przeciążone, Twój umysł rozproszony, a Twój duch zmęczony. Ale nie chcę, żebyś tak żył. Zostałeś stworzony do czegoś znacznie większego niż tylko przetrwanie kolejnych dni, noszenie niepotrzebnych ciężarów czy życie w niewoli lęku. Zostałeś stworzony, by poznać mój pokój, by chodzić w pewności, że nie jesteś opuszczony, by cieszyć się radością, która nie zależy od okoliczności. Widzę wszystko, co nosisz w sobie. Znam zmęczenie Twojego serca, niepokój Twojego umysłu, ciężar, który przygniata Twoją duszę tak wieloma zmartwieniami. Wiem, że są dni, kiedy strach wydaje się silniejszy niż wiara, kiedy niepewność krzyczy głośniej niż nadzieja. Widzę, kiedy czujesz się słaby w obliczu zmagań, zagubiony pośród trudności, niezdolny dostrzec wyjścia. Ale dzisiaj chcę, żebyś wiedział, jestem Twoją ucieczką, Twoją twierdzą, Twoją pomocą zawsze obecną. Nic z tego, co Cię martwi, nie umyka moim oczom. Widzę Twoje niepokoje o przyszłość, problemy, które wydają się nie do rozwiązania, siły, które się wyczerpują pod presją życia. Znam noce, kiedy zniechęcenie próbuje się zakorzenić, wątpliwości szepczą, że nic się nie zmieni, a ciężar odpowiedzialności staje się trudny do zniesienia. Ale ja tu jestem i dzisiaj mówię Ci, nie zostałeś stworzony, by żyć zniewolony strachem ani chodzić bez celu po tej pustyni. Potrzebujesz mojej obecności. Potrzebujesz, by moja ręka Cię podtrzymała, by mój pokój zalał Twoją duszę, by mój głos uciszył burzę wewnątrz Ciebie. Ile razy próbowałeś wszystko rozwiązać sam? Ile nocy spędziłeś bez snu, szukając odpowiedzi, nosząc ciężary, które nie były Twoje?
Ale teraz chcę, żebyś zrozumiał coś, nie musisz stawiać czoła temu samemu, bo ja jestem z tobą. A jeśli ja jestem z tobą, nie ma czego się bać. Jestem tym, który otwiera drogi tam, gdzie nie ma wyjścia, który zmienia niemożliwe w rzeczywistość, który zmienia historię, który wzmacnia zmęczonych i odnawia tych, którzy już nie mają sił, by iść dalej. Proszę, abyś oddał mi wszystko, co cię dręczy. Pozwól, by w moich rękach znalazły się bóle, które wciąż nosisz, rany, które się nie zagoiły, troski, które próbują cię sparaliżować. Zaufaj mi w sytuacjach, które wydają się bez wyjścia, w wyzwaniach, które przerażają, w odpowiedziach, które jeszcze nie nadeszły. Wiem, że życie może wydawać się więzieniem, że ciężar przeszłych błędów lub okoliczności uniemożliwia ci poczucie prawdziwej wolności. Ale posłuchaj dobrze, moja łaska jest większa niż jakakolwiek wina czy potępienie, które możesz nosić w sercu. Nie ma więzienia duchowego, które mogłoby oprzeć się mocy mojego przebaczenia. Drzwi, które wcześniej były zamknięte, mogą zostać otwarte, a ten ciężar, który cię przytłacza, może zostać usunięty. Wystarczy, że oddasz mi swoje troski i przyjmiesz pokój, który tylko ja mogę dać. Mój pokój może złagodzić ból, który niesie ze sobą tęsknota. Pozwól sobie poczuć moje objęcia w tej chwili, ponieważ jestem tu z tobą. Nie próbuj nosić tego ciężaru sam, bo nigdy nie chciałem, abyś go dźwigał bez mojej pomocy. Widzę również te marzenia, które schowałeś głęboko w sercu, powołania, które wydają się zapomniane, wizje, które miałeś, a które teraz są przykryte strachem lub zniechęceniem. Wiedz, że ja o niczym z tego nie zapomniałem. Tchnę nowe życie w te marzenia, przynoszę odnowienie. Nie pozwól, by strach czy zmęczenie powstrzymały cię od wiary w to, co włożyłem w twoje serce. Jestem Bogiem, który sprawia, że niemożliwe staje się rzeczywistością. Chcę teraz porozmawiać o twoich relacjach. Wiem, że są mury podziału między tobą a osobami, które kochasz. Ale ja jestem Bogiem, który burzy te mury. Jestem Bogiem, który buduje mosty pojednania, a miłość, którą ci ofiaruję, może pokonać każdą urazę, każdą gorycz. Oddaj mi te rany, bo mogę je uleczyć. To, co wydaje się złamane, może zostać przywrócone, a to, co wydaje się zgubione, może zostać odnalezione. Widzę także twoje potrzeby finansowe. Byłeś wierny i wiem, jak trudne to było. Ale okna niebios są otwarte, aby wylać na ciebie błogosławieństwa większe, niż możesz sobie wyobrazić. Ufaj, że zasoby przyjdą z miejsc, których się nie spodziewasz, bo ja jestem Bogiem zaopatrzenia. Nic nie jest poza moim zasięgiem, a ja mogę sprawić, że błogosławieństwa przeleją się w twoim życiu. Co do walk w sądzie tych, którzy walczą o swoje prawa, wiedz, że moja sprawiedliwość zwycięży. Jestem Bogiem, który ujawnia prawdę, który sprawia, że sprawiedliwość się objawia. Nie trać nadziei, bo zwycięstwo nadchodzi. Sądy ziemskie mogą zwlekać, ale ja jestem najwyższym sędzią, a prawda zostanie ujawniona we właściwym czasie.
Drzwi, które musiały zostać otwarte, już się otwierają, zasoby, których potrzebowałeś, płyną, a cuda, które wydawały się niemożliwe, manifestują się przed Twoimi oczami. Przyjmij to z wdzięcznością, bo już działam nad tymi przemianami w Twoim życiu. Oddaj mi całą cześć i chwałę, bo wieki przeminą, ale moje miłosierdzie nigdy nie zawiedzie. Wyciągam również rękę nad tymi, którzy są w szpitalach, walcząc o swoje życie. Jestem Bogiem, który przynosi uzdrowienie tam, gdzie medycyna nie ma już odpowiedzi. Mój tchnienie życia przemierza każdy korytarz, każdą salę, niosąc nadzieję i odnowienie. Wstawiam się za małymi przedsiębiorcami, którzy napotykają trudności. Wysyłam strategię, otwieram drzwi i uwalniam zasoby. I ci, którzy cierpią na bezsenność, którzy spędzają bezsenne noce, dręczeni troskami. Niech mój pokój będzie jak prezent nad ich niespokojnymi umysłami, przynosząc upragniony, regenerujący sen. Widzę też artystów, którzy utracili kreatywność, którzy czują, że ich talenty zamarły. Niech moja inspiracja ponownie płynie, niech talent zostanie przywrócony, a sztuka stanie się kanałem uzdrowienia i wyzwolenia. Moje oczy są również na studentach, tych, którzy są zniechęceni i walczą o skupienie. Jestem źródłem wszelkiej mądrości, a ja odnawiam ich umysły. Możesz się uczyć, możesz się rozwijać. Nie poddawaj się, bo jestem z Tobą. Widzę tych, którzy cierpią na strach, którzy żyją jako zakładnicy zagrożeń, które wydają się nie do opanowania. Mój pokój jest ponad każdym zagrożeniem, a moja obecność jest bardziej realna niż strach, który cię paraliżuje. Napisz w komentarzach, ufam Twojemu pokojowi, Boże. Teraz chcę porozmawiać z Tobą o nadziei. Być może w tej chwili patrzysz wokół siebie i widzisz zamknięte drzwi, czujesz, że zasoby się wyczerpują, że plon został utracony. Ale uwierz, to nie jest koniec. Ziemie, które dziś wydają się spustoszone, bez życia, mogę przywrócić do życia. Ty, który pracujesz na własny rachunek, widzisz niedobór projektów, brak klientów, nie zapomniałem o tobie. Znam wszystkie te trudności i zapewniam cię, że niespodziewane możliwości są w drodze. Z miejsc, których się nie spodziewasz, pojawią się strategiczne kontakty, drzwi zostaną otwarte, a twój harmonogram wypełni się pracą. Pozostań wierny temu, co robisz, bo poruszam okoliczności na twoją korzyść. Do ciebie, który zmagasz się z rzadką chorobą, na którą medycyna jeszcze nie znalazła rozwiązania, wiedz, że jestem Bogiem, który uzdrawia. Specjaliści zostaną skierowani, zostaną odkryte nowe terapie. Ale poza tym moje nadprzyrodzone uzdrowienie może się objawić. Jestem z Tobą na każdym kroku tej drogi ku uzdrowieniu, niosąc nadzieję tam, gdzie panuje niepewność. Nie trać wiary.
A dla tych, którzy zmagają się z uzależnieniami od gier, hazardu, rzeczami, które wydają się być poza kontrolą, kajdany, które cię trzymają, zostaną zerwane. Jestem wolnością, której potrzebujesz. To nie jest łatwe, wiem. Ale jestem tu, aby cię wzmocnić, przywrócić twoje życie, finanse i wewnętrzny pokój. To wszystko można pokonać krok po kroku. I będę z tobą na każdym z nich. Do starszych osób, które czują się zapomniane, opuszczone przez rodzinę, moja miłość do was nigdy nie zmalała. Jestem z wami i moim pragnieniem jest, aby więzy zostały przywrócone, aby wasze dni były pełne celu i radości. Nie przyjmujcie samotności jako losu, bo jest jeszcze wiele do przeżycia, wiele do doświadczenia. Jestem tym, który odnawia siły, nawet w starości. A dla ciebie, który poświęcasz swoje noce, pracując, podczas gdy świat śpi, widzę twoje wysiłki. Znam zmęczenie, które czujesz, te bezsenne noce. Ale chcę ci dać nadludzką siłę, chcę cię podtrzymać, abyś mógł kontynuować, a twoje poświęcenie nie poszło na marne. Twoje zdrowie zostanie zachowane, a twoje oddanie zostanie nagrodzone. Napisz w komentarzach, przyjmuję odnowienie Boga w moim życiu.